Wiesz już doskonale o tym, że Ty jesteś twórcą swojej rzeczywistości i swojego życia. Jednak jest tutaj mały haczyk, ponieważ badania naukowe dowiodły, że przez dziewięćdziesiąt pięć procent naszego czasu kreuje nasz umysł podświadomy. I bardzo często właśnie w tej podświadomości znajduje się ogrom śmieci, ogrom traum, ogrom bólu, cierpienia, różne słowa, które były interpretowane przez małe dziecko. I właśnie z tego poziomu kreując, być może nie możesz ruszyć do przodu, nie możesz zmienić nawyków, nie możesz wyjść z toksycznej relacji, nie możesz odejść z pracy, która cię nie zadowala. Może coś właśnie w tym, w tej podświadomości ciebie blokuje. I ja dzisiaj przychodzę do ciebie z prezentem, przychodzę do ciebie z pięknym narzędziem, z medytacją czterdziestodniową jogi kundalini, która oczyści cały bałagan w twojej podświadomości, która pomoże ci rozpocząć od nowa. Jeżeli chcesz dołączyć do wspaniałej grupy na Facebooku Świadoma Kreacja, jest to grupa bezpłatna ludzi, którzy chcą świadomie zacząć kreować, którzy już zrezygnowali z programów, które do tej pory może kierowały ich życiem. Jeżeli chcesz wyruszyć z nami w tą podróż i wystartować z nami, to już w pełni księżyca, jutro siódmego stycznia, rozpoczynamy medytację Nowy Początek, którą będziemy kontynuować przez czterdzieści dni. Czas jest bardzo krótki, bo zaczniemy od trzech minut, więc może tą medytację rozpocząć każdy, niezależnie czy praktykowałeś kiedyś medytację, czy w ogóle kojarzysz medytację jogi kundalini, po prostu możesz zacząć, ale musisz poczuć to wołanie, że tak, ja chcę rzeczywiście oczyścić tą podświadomość, bo mam dosyć tych śmieci, mam dosyć tego bałaganu, który po prostu jest podświadomie przeze mnie kreowany. Link do grupy Świadoma Kreacja na Facebooku będzie w opisie tego filmu. Dołącz do nas i zacznij po prostu razem z nami piękną przygodę. Piękną przygodę w, y, oczyszczaniu tego, co już nie jest potrzebne, przygodę w kreowaniu tego, czego chcę w swoim życiu doświadczać i zostawianiu tego, co już nie jest mi do życia potrzebne. Zapraszam Cię bardzo serdecznie i do zobaczenia na praktyce.